Zróbcie ze mną paznokcie jako 13-letnia początkująca. No już tam troszkę widzę, że no szalejesz z płytką paznokciową. Te pełno tych białych elementów na paznokciach to wygląda to na uszkodzenia mechaniczne, czyli takie, które sobie sama zrobiłaś. No! Odtłuszczacz. Dobra, masz strasznie wolno odparowuje, ale odparowuje, dobra, git. Buteleczki musisz wyczyścić, bo cały czas, zobacz, dotykasz swoją skórą brudnych buteleczek, na których jest produkt jakiś żelowy, nie daj Boże. Szablon. Będzie żelowany. Okej, szablon chyba ładnie był podłożony z tego, co widziałam. Szkielet taki grubszy trochę. No, tak myślałam, że się rozprężą te szablony. Szablony jej się rozprężyły i na początku on pięknie wyglądał, nie? Ale widzimy, że w trakcie żelowania one zaczęły się rozklejać, bo one są bardzo sztywne. One są fajne, tylko bardzo sztywne i się rozprężają. I już ten tunel tak, takie będą się, nie będą takie jak rurka, czy tam rurka po polsku jest, nie? Bo rurka po śląsku, rurka po polsku. Ale chyba wiecie, co to, nie? Wiecie, o co mi chodziło od początku. Tylko się rozszerzają tak troszeczkę jak duck nails, nie? Ale nie jak duck nails totalnie, tylko tak, że wachlarzowe będą troszkę mocniej, nie? Chyba że będą zaciskane jeszcze budowa. Chyba że budowa była zaciskana. Możliwe, że była, bo nie wyglądają źle. Bardzo ładne.